Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochane dzieci, mój Jezus was kocha, nie wycofujcie się. Jego miłość przemieni wasze życie i będziecie bogaci w Jego łaskę. Otwórzcie swe serca i przyjmijcie Jego Ewangelię. Ja przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do nieba. Słuchajcie mnie. Wy macie wolność, ale nie pozwólcie, by wasza wolność doprowadziła was do niewoli grzechu. Należycie do Pana i tylko za Nim macie podążać i tylko Jemu macie służyć. Znam każde z was po imieniu i proszę, żebyście byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Ludzkość jest chora i potrzebuje zostać uleczoną. Żałujcie za grzechy, idźcie drogą świętości, jaką wam wskazałam, gdyż jedynie tak możecie przyczynić się do ostatecznego triumfu mego niepokalanego serca. Odwagi! Jeśli przydarzy się wam upadek, to w sakramencie spowiedzi znajdziecie siłę, a w Eucharystii wasze pełne zwycięstwo. Będziecie mieć jeszcze długie lata ciężkich prób, ale po całym bólu ludzkość znajdzie pokój. Będzie to czas ostatecznego triumfu mego niepokalanego serca. Naprzód, bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.